Jedna jest włożona tu i pod kolano. Druga jest włożona w ten sposób. I teraz łapiemy, teraz najważniejsze to jest do niego się przysunąć jak najbliżej. Jak to się do niego przysunę, to go wciągam, odpycham nogami. Jak go na siebie naciągnę, to potem nogi go odpychają. I jestem w uprzywilejowanej jakby tam sytuacji. Jeszcze raz. Jest włożona noga i druga to samo. I teraz muszę się do niego jak najbardziej przytulić. Wciągam na siebie i teraz nogi odpychają. Odpychają, wchodzę na niego. No i teraz wszyscy zaraz powiedzą, no on może wystawić tą rękę i się podeprzeć.
Niech spróbuję.
A niech się wystawi. Tylko czekamy na to, żeby wystawił rękę. Próbujemy.